Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Torgus i jest ze mną e, oczywiście Niezapominajka.
No cześć wszystkim.
Tak jest i kontynuujemy dalej e, nasze zmagania z customem Silence of the Library e, i znajdujemy się w poziomie trzecim o nazwie Tunnels of the Usurper.
Tak jest.
E, tak, i ma on e, dwa sekrety, czyli tym razem nie cztery, a dwa.
Mhm.
E, no i co więcej, lecimy chyba.
Tak, trochę mniej. <laughs> E, no ja już tu widzę, że będzie przeprawa ze szkieletami, coś czuję.
No właśnie też widzę, właśnie jak my w ogóle mamy shotguna.
Aha, już wstaję, już wstaję. O, zrzuciłam go.
Mamy shotguna w ogóle?
Tak, tak, mamy shotguna.
E, dobra, mamy, spoko.
E, tu leci do mnie. O Boże, o Boże, nie.
Co tu się dzieje?
Zostaw.
Jeszcze są wazy. O kurde, jeden widzę. Aha, dwa są, dobra, czyli zwalamy je w tą dziurę, rozumiem.
Dobra.
Po środku, da się chyba jakoś.
E, tak, bo ja je właśnie jednego zrzuciłam, teraz próbuję drugiego, bo on tak e, trochę krzywo mi leżał.
Okej. <laughs> Okej. Dobra, ale chodźcie tu proszę.
<laughs> Jest.
Kurde, one tak chodzą, jakby chciały, a nie mogły, no.
No, do mnie jeden podleciał to tak na szybkich nóżkach, że nie wiem.
Chodźcie tu. Celuj mi w tego, Laro, proszę cię.
<laughs> I to
Nie, mam zawsze z tym problem. Jeszcze mam w ogóle...
te wazy nierozwalające.
E... Spoko, bo one są takie duże dosyć, fakt.
No.
Mam dwa pociski do shotguna, które zmarnowałem właśnie bez sensu. Mamy amunicję tą niebieską? Mamy dwanaście, uff.
E, nie wiem. Aha.
Uff.
Się rozglądam za dźwigniami, ale tu nie widzę.
Dobra. Dobra, na razie nie patrzę na te szkielety, bo widzę, że ja tego nie ogarnę.
Wydaje mi się, że na te posągi tutaj trzeba będzie założyć te zbroje. Ale...
E, te, które tutaj stoją.
No, to tak dziwnie wygląda trochę.
Dobra, zaraz ogarnę. Tylko zwalę je tam. Dobra, jeden z, już spadł.
Chociaż nie. Przynajmniej nie na razie.
Dobra, drugi też. A co tam jest na dole w ogóle?
Nie wiem, jakaś woda w ogóle, mnóstwo różnych rzeczy znowu.
Aha, to jest przepaść i woda. O, o masakra. Dobra, widzę te posągi. To jest sarkofag. Tu są jakieś przejścia.
No weszłam właśnie tam.
Czekaj, ja zapiszę od razu tutaj. E, a te wazy da się rozwalić? Da się.
Tak, tak, da się.
Dobra.
A, czy ten sarkofag da się otworzyć? Chyba nie.
Ciekawie się zapowiada.
On się sam chyba musi otworzyć. To w ogóle wygląda, jakby można było przesunąć. Tak, ten blok można wysunąć.
O kurna!
Co?
W jednej, w jednej wazie był taki duszek ogniowy jakby.
Aha, to ja jeszcze nie dotarłam do tego.
No i no i właśnie jestem przy tym sarkofagu, to były cztery właśnie, czy tam trzy. I on mnie teraz goni i... Co ja mam sko- skoczyć do tego?
Aha, to tej jednej wazy nie rozwaliłam.
No to w tej wazie właśnie ten duszek jest. Tylko nie wiem, czy to jest pułapka, czy ja mogę wczytać po prostu, czy...
E, wydaje mi się, że musisz wskoczyć do wody tam na samym dole, bo chyba tam była woda.
No wie... O dobra, już się podpaliłem i tak. Kurde.
<laughs> Ja na razie nie rozwalam.
Ale jaki... Jaki dramat, no.
O, widzę amunicję tam.
Na tym drugim miejscu, ale to chyba muszę sobie ten bloczek podsunąć.
Nie lubię twórcy tego customa. <laughs> Na początku wymyślił jakieś trzy nietoperki z jednej z was, a teraz sobie wymyślił jakiś, jakiegoś duszka.
<laughs>
No po prostu... Dobra, co my tu mamy?
Foch. <laughs>
<laughs> Tu jest jakaś piramidka w ogóle. Byłaś tutaj?
Yy, nie, na razie przesuwam blok, bo chcę się dostać do tej, do tego drugiego jakby tam, tam gdzie była ta waza, co rozwaliłaś z tym duszkiem, to tam wyżej jest amunicja.
Hmm?
Ja chcę się tam dostać.
Okay. Aha, ten blok się przesuwa, rozumiem, dobra.
No, no.
Yy, bo ja nawet nie ogarnąłem, że tu blok się przesuwa.
Ach, to jest sekret!
Gdzie? W którym miejscu?
No właśnie tam wyżej, gdzie ta amunicja jest cała.
Aha, dobra, poczekaj, jak muszę zlokalizować, gdzie ta amunicja.
Przesuwasz ten blok.
Aha, na tym drugim łuku, dobra.
No, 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 no.
Dobra, widzę. To ja nie...
Amunicja i jedna apteczka.
Z... Dobra. Kurde!
Jej!
Jestem dumny. <laughs>
<laughs>
Kurczę, na, po... na początku odcinka od razu sekret.
No. Czekaj, idę zobaczyć w tą jedną wnękę.
Widzę, że twórca lubi ogólnie na początku od razu sekrety dawać, bo z tego, co widziałem po komentarzach, to pisali właśnie nam ludzie, że pominęliśmy właśnie na samym początku sekrety w poprzednich poziomach.
No, no, no. Też właśnie widziałam.
Dobra, sekrecik jest nasz. Czyli jeszcze jeden, może nam się uda na sto procent ten poziom.
E, ale chyba wcześniej nie zebraliśmy wszystkich. Znaczy, aha, chodzi ci tylko o ten poziom, okej.
Chodzi mi... Tak, chodzi mi tylko o ten poziom. <laughs> Bo tylko dwa sekrety tutaj są.
<laughs> Dobra.
Dobra, to ja tą wazę omijam, tą jedną, nie rozwalam jej na razie.
No. Boże, amunicji nie zauważam. Ja jestem ślepa naprawdę.
No w sumie ta amunicja trochę się zlewa z tym podłożem.
Czasami. No.
Dobra, wiesz co, ja trochę nie ogarniam, co tu się dzieje.
Dobra. Ja weszłam tam jedną wnękę, ale tam nic nie było takiego.
No ja właśnie też...
A, ta piramidka to będą te żuczki chyba do wsadzania.
Tak, właśnie z cztery trzeba zdobyć.
Mhm. Amunicja.
To też było w czwóreczce. Wiesz co, wydaje mi się, że musimy zejść na dół, bo tu nic nie ma.
No wiem, ja zaraz rozwalę. W sumie nie wiem, jest sens rozwalania tej wazy? Tam coś w środku jest z tym duszkiem?
No właśnie nie pamiętam. Wiesz co, możesz rozwalić i zobaczyć. Bo nie wiem, czy tam coś było.
Okej.
Możliwe, że coś było. Chyba że to jest taka po prostu, nie wiem, taka pułapka, no.
No, zobaczę tylko, gdzie ta woda jest, żeby do niej trafić.
Ta, ta, ta jest tu. Dobra, na razie nie rozwalam tego, wiesz? Chyba że tam coś jest. Jak mi powiesz, że coś jest, no to rozwalę.
O kurczę, to jest bardzo dużo w dół, ale
No, to jest wysoko, no fakt. Ale czekaj, tu nie ma żadnej... Nie, no tu nawet nie ma opcji, żeby tam zejść jakoś inaczej.
zobaczymy.
Dobra, skoczę na główkę. Trudno, najwyżej się zabiję i będzie fail.
Okej.
Teraz czy mi się uda wskoczyć tam do tej wody? Wow, idealnie.
No dobra, ja też skoczyłem. No i co, ten duszek nie zniknął, tak?
A on lata tu na górze. Na razie.
Aha.
A teoretycznie... O, dobra, teraz się zgasił, bo dopiero teraz uderzył o wodę.
A, no to git. Ale było coś w tej wazie?
No właśnie, kurde, nie zwróciłam uwagi z tego wszystkiego. Bo teraz zaczęłam biec i...
Właśnie w tym był cały, wiesz, problem, że nie wiemy, czy w tej wazie coś było.
No wiem.
No dobra, ale...
Lama ja.
Ale wydaje mi się, że tam nic nie było, bo to by było bez sensu.
Też mi się tak wydaje, ale najwyżej wydaje mi się też, że będzie można tam wrócić ewentualnie, więc jakby co, to...
Też mi się tak wydaje. Dobra, ja nawet jej nie rozwalałem i zeskoczyłem, to trudno.
I tak tu trzeba będzie było zeskoczyć pewnie jakiś tunel.
Najwyżej. Oczywiście, że tak, a w przeciwnym razie, gdy coś by tam było, to byłaby zablokowana droga w dół. Gdybyśmy nie mogli się po prostu, wiesz, wrócić.
No. O, widzę amunicję.
A, dobra.
Znowu.
Jest mała apteczka tutaj. Tu nic nie ma. O.
Okej.
Dobra, szkielet. Szkielet, dobra, ale czy on coś...
Masz szkieleta?
A, łom miał przy sobie, tak? Złom? Łom.
Ojej. Gdzie ty już jesteś?
E, no tam na dole. Przy tych schodach takich.
Okej, znalazłam apteczkę. <laughs>
Spoczko. <laughs> To tam kawałek dalej. Ja tam rozglądałem się i tam chyba tylko apteczkę znalazłem i amunicję jakąś.
Tak ciemno.
No właśnie, z flarą chodzę tutaj wszędzie. Um, wiesz co, tu coś chyba jest. Jezu, ile to jest przejść.
A, nawet Lara się tak spojrzała na tego szkieleta.
Tak, tak, tak. Na <laughs> początku myślałem, że on mi wstanie, ale to jednak...
Nie, to taki zwyczajny szkielet.
Tak, taki zwyczajny. <laughs> Przyjaźnie do nas nastawiony. Boże, jakie ta flara dziwne... No.
<laughs> Światło daje.
Światła daje tak, jak już gaśnie.
Tu po boku też jest jakaś taka platforma.
Wiesz co?
O kurczę.
Ja tu na górze właśnie teraz chodzę.
Przy tych kolumnach jesteś?
Tak. Nie wchodziłem tam po tych schodach na samą górę.
Aha, no to poszedłeś chyba na lewo. Tam gdzie ja. Czy nie?
E, tu jest dźwignia. E, wskoczyłem na takie te kolumny tutaj i na górze chodzę jakby.
Okej.
E, tu jest dźwignia.
Tak, słyszałam, tylko szukam jej właśnie.
Flary. <laughs> Znaczy nie wiem, gdzie ty jesteś, bo ty mówisz o tych kolumnach takich dużych.
No, tylko że ja właśnie tam nie wchodziłam. A, jest, znalazłam jakąś dźwignię.
A, okej, dobra.
Takim skarabeuszem.
E, tak, tak, to, to mi chodzi. Na razie jeszcze nie przeciągam jej, bo jeszcze tutaj patrzę. Zaraz ją przeciągnę.
Aha, no to ja już ją pociągnę.
Okej, okej.
<laughs> Otworzyła się krata jakaś, nie wiem gdzie.
O, dobra, też już ciągam. <laughs> E, Okej.
Wydaje mi się, że to nie będzie żadna czasówka czy coś.
To też mi się nie wydaje. Tym bardziej, że nawet nie wiem, gdzie ta krata się otworzyła.
Tu po drugiej stronie też są jakieś takie wnęki dziwne.
Są właśnie, są, ale nie widzę, żeby tam coś było ciekawego.
Zaraz mi tu spadnie coś na głowę, czuję to.
<laughs>
Jest taka dziura w, w, jest. Tam jakąś płytkę widzę, ale...
E, kurde, tu nic nie ma.
Ej, tam jest drabinka! Tam można wejść.
Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty jesteś. <laughs> Jakiś ten odcinek na razie jest. <laughs> Chodzimy, gubimy się.
Taki nieposkładany.
Tak. Jakaś muzyczka mi się włączyła.
<laughs>
Kamera mi się zmieniła sama. Na razie patrzę gdzieś na górę, na jakąś kolumnę.
Aha. Kurde, nie mogę tam wejść, no. Tak, brawo, świetnie.
<laughs> Boże, to jest milion przejść.
No. E, posłuchaj, ja weszłam, jak się wychodzi z tego pomieszczenia z dźwignią, to ja poszłam na prawo.
No.
To jest, tam są te trzy wnęki, nie? To ta właśnie najbardziej na prawo ma jakąś drabinkę tam.
Mhm. No.
I właśnie próbowałam się tam dostać.
Dobra, to już tam wracam. I co, da się tam wejść jakoś?
No, przypuszczam, że tak, ale...
Okej, czekaj. Są tutaj trzy wnęki.
Hmm.
Tutaj żadnej drabinki nie widzę.
Ona jest...
Chyba że ty mówisz o tych takich... Dobra. Chyba że tutaj.
Bo ona jest tak po drugiej... Znaczy od tej ściany jakby... <laughs> Od wewnątrz, nie wiem jak to powiedzieć.
Okej, już patrzę, już patrzę, już patrzę. Czekaj, coś tam widzę, jakieś przejście na górę, o to ci chodzi.
A, i tu jest ta krata. Tylko że ona jest zamknięta.
Och, kat. Wiesz co, czy, czy my mówimy o tym samym?
Nie wiem.
A dobra, widzę drabinkę, ona jest od tej, dobra. Już wiem, o co ci chodziło.
Tylko że ta krata jest...
I do, dostała się tam, tak?
Tak, tak. Da się tam wejść.
Bo ja teraz skaczę i nie mogę teraz tam... Aha, tak muszę się złapać.
No bo to trzeba trochę.
Dobra, z miejsca.
No.
Już, Boże, jaka ty jesteś spostrzegawcza. Ja już poleciałem gdzieś tam kawał drogi do, do przodu.
<laughs> Tylko coś mi się wydaje, że to jest czasówka.
Oj, no nie gadaj nawet.
Niestety. Bo ten... Bo właśnie ta krata jest zamknięta.
Fuck, zamknęła się. Tak, i to się... Na pewno to ona się otworzyła.
Jeszcze pójdę zobaczyć te inne.
Tu jest też waza.
Tak, tak. Wiem właśnie. Wow!
Czy nie wyleci? Nie wyleci. Uf.
Aż mnie ścięło.
<laughs> Teraz już się boję rozwalać wazy.
<laughs>
W tym customie. Dobra, czyli jeżeli czasówka, no to w takim razie schodzę i próbuję.
Tak. Ja bym chciała sprawdzić te inne wnęki, tylko nie mogę doskoczyć teraz na tą platformę. O, dobra, teraz.
E, w tych pozostałych wydaje mi się, że nic nie było, bo tam patrzyłem.
<laughs> Ach, ja ci tam nie wierzę.
<laughs> Fakt.
<laughs>
Weryfikuj wszystko, co powiem.
Chociaż tu faktycznie nie ma żadnej dziury za bardzo.
E, ale nie ma nawet, no, żeby nie ma tam jak wejść nawet nigdzie.
No dobra, próbuję czasówkę zrobić.
Dobra.
Kurde, pierwsza czasówka w customie.
Okej, no ja też.
O, teraz mi pokazało, że ta krata się zamknęła w ogóle, jak podszedłem do dźwigni.
<laughs> Okej.
W porę, w porę. Dobra, mam nadzieję, że to nie będzie jakoś mega trudne.
No ja też mam nadzieję.
O kurde, tu trzeba tak...
<laughs> Źle. <laughs>
O Jezus Maria, ona musi się tam ewidentnie złapać.
Najgorzej jest to wycyrklować.
Najgorzej teraz na tą drabinkę wskoczyć tak idealnie.
No.
Kurde. To będzie trudne.
O! Wow, udało mi się za pierwszym razem. Znaczy na drabinkę, bo gdzie tam jeszcze?
Kurde. Jak ci się uda, a mi nie, to się załamie. Dobra, mam jeszcze otwartą. I zamknęła mi się.
Ja też.
Nie ma, nie ma opcji. Jak to jest mało...
Jest! Dotarłam!
Jak to jest mało czasu? Nie denerwuj mnie.
Dotarłam.
<laughs>
Wybacz.
Nie no, luzik, czekaj. Zrobiłaś rola od razu, przewrót i zaczęłaś biec od razu, tak?
Tak, tak. I tam się nawet nie zatrzymywałam, tylko od razu skakałam. Potem...
Ale łapałaś się rękoma tej wyrwy tam, czy od razu udało ci się skakać?
Tak, rękoma. Rękoma. Tam chyba się nie da to inaczej.
Udało mi się bez rąk.
Tak? A.
Tak, i od razu się drabinki złapałem. Uff.
No, to dobrze. To, to powinno teraz ci pójść.
No teraz mi się powinno udać.
Bez problemu.
Uff, Boże święty. Nie wiem, czy to jest dobry moment na nagrywanie dla mnie, bo nie czuję mocy dzisiaj. <laughs>
<laughs>
Ostatnio ty miałaś faile, tym razem ja failuję. Dobra.
Dobrze, tak ma być. <laughs>
No tak, sprawiedliwość musi być. Dobra, udało mi się. Jestem tu. E, idę na prawo najpierw, jak coś.
Okej. No, ja tu na lewo w sumie widzę tylko jakąś głowę.
A tu widzę wazę na prawo, ale boję się ją <laughs> rozwalić. Rzucę tam pochodnie.
A, amunicja tylko. <laughs>
No, amunicję. Dobra.
O, nawet dwie amunicje.
O, to samo chciałem powiedzieć. Okej, dobra, to idę teraz na drugą stronę. Tu musi być coś ewidentnie, no bo byśmy tak bez sensu tutaj nie przychodzili.
Tak, tak, i tam
O, widzę. E, wiesz co, trzeba z celownika strzelić, już wiem, o co chodzi.
jakaś głowa była. Aha. A, to spoko.
To było w czwóreczce chyba też. Musisz wycelować z celownika i powinno się coś otworzyć.
A no, faktycznie.
No, Laro, Laro, celuj. Kropką się przybliżę jak coś.
Yy, okej.
E, strzelam w to i nic się nie dzieje, kurde.
<laughs> Może w język trzeba. Nie.
E, wydaje mi się, że w ten kryształek taki.
No też mi się wydawało, ale
No ale dlaczego to nie działa?
nie wiem.
Nie ma innej opcji. <laughs> Musi to zadziałać. Chyba że muszę stanąć na tym podejście.
O tak, musisz stanąć na tym podejście.
Aha.
Na, znaczy podejście, na tej takiej, na tym kwadraciku, który się wyróżnia w podłodze.
Nie mam teraz celownika. Znaczy tego takiej czerwonej kropki w środku. Dziwne.
Lol. Nie wiem. <laughs> Ech.
No, teraz się pojawiła. Dziwna.
No dziwne. Nie miałem tak.
Nie, u mnie się nic nie dzieje.
A stanęłaś na tej płytce?
No.
E, wiesz, właśnie za którymś razem.
O, teraz. Dobra. Trzeba bardzo blisko.
No właśnie, za którymś razem to zadziałało dopiero u mnie, więc...
<laughs> Okej.
E, tu jest blok do przesuwania na górze, tylko na razie nie wiem, jak go trzeba zdejmować.
Dźwignia jest u góry. <laughs>
Kurde! Jak ty mnie uprzedzasz za każdym razem. <laughs>
Jakoś mi się rzuciło w oczy, no.
No ja nie wiem, no ty po prostu nie wiem, no. Okulary założyłaś do tego odcinka? Jakieś specjalne?
<laughs> Ja, ja mam zawsze okulary.
<laughs> Ale mówię jakieś specjalne. Które, nie wiem, podświetlają ci na czerwono wszystkie tutaj elementy.
Eee, no cóż. Tak. Oczywiście mam X-raya w oczach.
Interaktywne, kurde. Nie wierzę w to po prostu. O, nie no, teraz muszę się ogarnąć i zabłysnąć ja. <laughs>
<laughs> Znajdź sekret.
No właśnie, to jest moje zadanie. Dobra, mam nadzieję, że to nie jest czasówka kolejna.
No ja też. Nie lubię czasówek.
Ja też nie. Nawet nie wiem, co się... Aha, dobra, podniosło się to obok. Znaczy z drugiej strony naprzeciwko.
Aha, faktycznie.
Pytanie, co dalej?
O.
Tam coś jest. Eee... Aha, tam na drugą stronę, dobra. Oh god. Tu jest jakiś zjazd. Aha, muszę się odbić od niego tam, dobra.
Okej.
Tylko nie wiem, tyłem?
Gdzie ja mam... Aha, dobra.
Tak, na drugą stronę. Tam też nie, nie wiedziałem do końca na początku.
No bo to tak nie widać zupełnie.
Tak, no nie widać.
Się zlewa.
Laro, słuchaj się mnie.
A, a na to to trzeba
Mm.
jakoś... To z tego się zjeżdża?
Tak, właśnie próbuję tyłem tam skoczyć, żeby zjechać przodem do tej takiej płytki tam na górze. Ale nie wiem, czy się da, da się.
<laughs>
I tu jest wnęka ogólnie. I nic poza tym. Zaraz ogarnę, co tam jest w środku. Udało ci się?
No, nie, nie bardzo. <laughs>
No, musisz kilka razy popróbować. <laughs> Bo ona się odbija tam czasami.
No właśnie uderzyłam główką wcześniej.
No właśnie. I trzeba tam idealnie właśnie wymierzyć ten skok. Teraz... Aha, to jeszcze nie koniec. Tam już widzę kolejny blok do przesuwania.
Hmm.
Oh god, to będzie trudny skok.
Hmm.
Kurde, zręcznościówki się zaczęły. <laughs> To wcale mi się nie podoba.
<laughs> Nie, chyba tak tego nie zrobię, jakbym chciała.
W sensie tyłem?
E, nie, chciałam skoczyć, znaczy skoczyłam przodem i po prostu chciałam się odwrócić w locie, ale jest za mało miejsca niestety.
Wrócić. Aha.
No, god damn it.
A, a ja bardzo mądrze zrobiłem.
Okej, teraz. <laughs>
Dobra. <laughs> Jestem tutaj na górze. E, dobra, jeszcze wyżej trzeba.
To ja się przesuwam.
Spoczko. Oh god, co tu dalej? A, tam jest jakieś przejście za tym klockiem, dobra. Tylko nie wiem, czy najpierw iść na górę, czy tam.
Czekaj, a gdzie skoczyć stąd?
E, no tam masz taką, znaczy nie wiem, jesteś w którym miejscu?
Aha, po lewej stronie to jakby.
Tak. Czekaj, bo teraz jestem gdzieś tutaj na górze. I nie za bardzo wiem.
Nie! <laughs>
Aha, tu są wazy. Co się dzieje? Spadłaś? <laughs>
Tak, to norma. <laughs>
O, coś mam. Poczekaj, co to jest? Piasek znowu? Torba z piachem?
A to się nie przesuwa ten blok? Aha, przesuwa.
E, przesuwa się, tak, musisz go przesunąć sobie.
Dobra, okej.
I właśnie e, wszedłem na niego i tam na górze... O Jezus Maria.
<laughs>
E, skorpion mnie zaatakował, ale już nie żyje.
Okej. Już myślałam, że coś gorszego.
Nie.
<laughs> A to skorpion.
<laughs>
Aha, bo to... Jak ja... Aha, bo tam jest przejście za tym.
Całe szczęście. Tak, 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 dopiero teraz tam idę. Wejdź sobie najpierw na górę, bo tam masz torbę z piachem bodajże.
Okej.
Aha, i wróciliśmy do tego sarkofagu. Jesteśmy na górze z powrotem. Chyba, czy nie?
Okej.
Tak.
To dobrze.
A, no to zajebiście.
Wow. Ale tu niski sufit.
Nom. Tam musisz uważać, wiesz co?
Ale trochę rozmyte są te tekstury tu.
E, widziałeś gdzieś jakąś wagę, żeby ten piasek jakby...
Wszystkie.
A nie! Nie, to jest piasek, fakt. Już myślałem, że coś innego.
Nie, nie widziałam wagi, ale...
Bo ogólnie, nie wiem czy wiesz, że w ekwipunku nam została i benzyna też. I, i...
No wiem, wiem.
No właśnie. I ten bukłak na wodę cały. E...
Hmm. No nie wiem, zobaczymy. Może tam gdzieś jeszcze się da dojść, bo tam nie zbadaliśmy wszystkiego chyba.
No nie zbadaliśmy wszystkiego. Wydaje mi się, że znowu do tej wody trzeba wskoczyć w takim razie. Bo tam...
Um, tam jest...
No.
Aha, a ten poziom, że tak powiem, pomiędzy wodą a...
No właśnie, też mnie ciekawi tyle, że czy tam się da jakoś dostać tak, żeby się nie zabić?
No właśnie.
Bo wydaje mi się, że to jest za wysoko, zdecydowanie za wysoko.
Bo jest jeszcze ta kwestia z tymi kolumnami. Czy tam byliśmy w końcu, czy nie?
Tak, właśnie nie byliśmy, bo ja tam byłem, ale się wróciłem, bo mnie zawołałaś, bo stwierdziłaś, że tam jest ta czasówka i w końcu się wróciłem i nie odkryłem tam tego, bo tam coś było na pewno, więc wydaje mi się, że znowu do tej wody musimy wskoczyć jeszcze raz.
A, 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 no. No. Przy okazji sprawdziłam, czy w tej wazie z ognikiem coś było, ale nie.
Dobra. A, okej, no to się upewniliśmy. <laughs> No dobra, wskoczyłem do tej wody.
No ja też właśnie wskakuję.
Zapisałem sobie tam na górze, gdyby się okazało się, że jednak nie trzeba tu iść.
Mm.
Ale wydaje mi się, że na pewno trzeba tu iść, no bo innego punktu zaczepienia nie mamy. I ten łom w ogóle mamy.
Dobra, już wiem. Ten szkielet, tak.
No właśnie, a ten łom do czego?
<laughs>
Pewnie jakieś przejście będzie zamknięte.
Nie wiem jeszcze.
Tak, tu są te kolumny i ona na jedną z nich patrzy. Tak jakby coś tam było, no ale na taką kolumnę się nie da wejść.
Okej. Może trzeba będzie tu skoczyć skądś.
Chociaż z góry jakoś, no możliwe, z tych balkonów. Dobra, idę dalej. Ale nie, na tej kolumnie nawet nic nie ma, tak jak... No nie wiem, dobra, nieważne. Idę dalej.
One wyglądają tak trochę jak z Anniversary.
Tak, właśnie też mam takie wrażenie.
O, jaka epicka muzyka.
A mi już nie gra niestety, bo wcześniej już tu byłem. <laughs> Smuteczek.
No.
Dobra, to jest jakieś przejście. Oho, pochodnia.
A na którą stronę poszedłeś?
E, na tą... Poczekaj, na, na prawą, bo, bo tylko tam jest przejście.
Aha.
Po lewej masz zawalone jakby przejście i tam się nie da nigdzie dostać.
Okej.
E, tu teraz mam prawo i prosto i nie wiem gdzie iść.
U. O, ja też nie wiem.
Dobra, skręcam w prawo.
To ja pójdę prosto.
E, wagę mam. Wagę mam jak coś.
Okej.
E, tu można się dostać na ten balkon.
Wow!
Co się dzieje?
Um, no, zobaczysz, jak dojdziesz.
E,
<laughs>
spoko, ale wiesz co? To mam iść tam gdzie ty, czy... Bo tu jest ogólnie ta waga i tu można piach chyba dać.
E, no, ale chyba nie mamy wszystkiego, więc może najpierw zbierzemy wszystko, bo wody nie mamy.
Ale tu jest tylko jedna waga. Tylko jedna, nie ma pozostałych.
Aha.
Tylko jest waga na piach. I otworzyło się przejście, wiesz?
Okej. Hmm.
Więc, no dobra, to ja pójdę też tam, gdzie ty.
To teraz nie wiem.
Ale co tam jest ciekawego? Już idę.
Um, <laughs> no zobacz.
Ale coś strasznego?
Znaczy nie bardzo straszne.
Jezus Maria! Już się przestraszyłem, że to jakiś, jakiś potwór wyskoczył, tylko ta ścianka. Tam są drzwi i tam jest znowu ten kryształ do zestrzelenia.
No, tylko cię...
A strzelałaś w niego?
Właśnie próbowałam, ale ci nie da. Chyba z tego fragmentu.
E, wiesz co, a podejdę bliżej.
E, trzeba ten, chyba przejść przez te ściany.
Czekaj, już strzelam. Da się, walnąłem w niego i otworzyło mi się przejście.
Tak?
Jezus Maria, co to jest?
Okej.
O kurna mać!
<laughs>
Jezus Maria! To było w czwórce, ale czy ja to mogę pokonać?
Okay. Nie mam pojęcia, zaraz tam dojdę do ciebie.
Jezus Maria, dobra, chodź tu, bo ja się boję.
Kurde, nie mogę trafić w to.
<laughs> Ale podejdź przez tą ściankę jakby, wiesz, przejdź.
Dobra, już.
A, i zobacz, co tam jest w środku.
O kurde!
No właśnie.
<laughs> O fuck!
I czy to się da zabić?
To jest ten smok jakiś czy coś?
Tak, to jest taki smok, który wypuszczał chyba jakąś taką szarańczę czy, czy coś na nas w czwórce, pamiętasz to?
Nie mam pojęcia, czy to się da zabić, ale spróbuję.
Wiesz co, ale jaką mamy broń w ogóle?
<laughs>
Mamy shot... Aha, mam shotguna jeszcze. Dobra, idę tam.
To na razie w ogóle nic mi nie robi, nie? Ale dobra.
Zamknęły się drzwi w ogóle. Wiesz co, da się zabić, tak mi się wydaje, bo leci jakby taka krew z niego.
No wiem. No. Uuu, kula ognia puszcza.
O kurna. I
Ua! Nie! <laughs>
mi się skończyła amunicja do shotguna.
Ja, ja na razie za zwykły pistolet.
Cisnę go pistolet. Ja też. Zaraz, no jaram się. Zginąłem.
Ja będę zapisywać w trakcie.
Ja teraz już też tak zrobię, wiesz?
<laughs> Wow! Nie, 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 nie. Dobra.
O Jezus Maria. Ale wymyślili, kurde.
No, ale przeciwników tu dali.
No <laughs> masakra, jakieś bossy, kurde. Jezus Maria, prawie by mnie zapalił znów. I nigdy nie wiem, w którym momencie mogę odskoczyć, a w którym nie. Won!
Ja skaczę na boki.
Ja też skaczę na...
O, rozwaliłam!
Gratulacje! Teraz ja się z nim będę bawić tak jak ty z tymi templariuszami w poprzednim odcinku.
Jej! Ej, ale na nadal Lara celuje w tamto miejsce. Nie wiem czemu.
Wiesz co, zaraz ogarnę.
O, dobra, przestała.
Ja nie mogę go zabić na razie. Długo w niego strzelałaś?
No trochę, ale w sumie nie aż tak długo, mi się wydaje.
Podpaliłem się, ale całe szczęście miałem zapis.
Czy tu są kolce, czy mi się wydaje?
No kurde, Laro droga.
Nie, wydaje.
Nie podpalę się.
<laughs>
A ty mógłbyś już zginąć, przebrzydły smoku.
Aha, to jest jakieś tajne przejście?
Dobra, rozwaliłem. I Lara nie celuje mi tam, więc nie wiem.
A nie. A nie, mi już przestała celować. Spoko.
Aha, spoko, to miałeś taki bug.
<laughs> Taki chwilowy.
Dobra, rozumiem. Bo skupiłem się na walce i nie słuchałem.
No, spoko, spoko.
<laughs> Dobra, jestem teraz... Zeszłaś tam na dół, czy...
Tak, tak.
Czyli te kolce już się dezaktywowały, dobra.
Tak, to, to już nic tu nie ma. Nie ma obaw.
Aha, i tu jest ten skarabeusz, czy jak to się nazywa? Nie wiem.
Tak, nie wiem, jakiś żuczek. Black Beetle.
Chrząszcz, no jakoś tak, dobra, nieważne.
Black Beetle. I do tego nam był ten łom potrzebny.
No tak, fakt, nie skojarzyłem. No tak, jeszcze musimy trzy teraz takie zdobyć, tak?
Mhm.
No dobra, to proponuję teraz iść tam, gdzie ja byłem, przy tym piasku.
No, spoko, spoko.
No to możemy się teraz tam udać, w sumie tylko muszę uważać na tą ściankę. O, dobra.
Tia.
W sumie, wiesz co? Widziałem w jednym customie, że za taką ścianką może się coś ukrywać, jakiś sekret czy coś, ale tu nic nie ma. Że po prostu przejście jakieś tam może być.
Aha.
Ale nie, nic nie ma.
Nie wiem, ja wpadłam w jedno i nic tam nie było.
Dobra, <laughs> spoko, nie, chciałem się upewnić. W końcu miałem szukać drugiego sekretu, więc wiem.
No.
<laughs> Poczułam się do odpowiedzialności.
<laughs>
<laughs> Dobra.
A tu jest jeszcze jakieś przejście na prawo, na balkon.
Tak, jeszcze jedno tam jest. Tak, tak. Ale wiesz co, no najpierw ten piach bym pokonał.
No, dobra, dobra.
I tu jest kolejna ścianka właśnie.
Po kolei.
I tam są kolce właśnie widzę.